Jesteśmy przy cmentarzu, a raczej na cmentarzu Świętego Rocha w Częstochowie i jesteśmy przy kwestujących i kto kwestuje?
Świętego Rocha. Juretka Angelika z synem, Oliwierem Juretko.
I bo z twarzy wiem, że to nie pierwszy raz.
Nie pierwszy, nie pierwszy, to już jest czwarty rok z rzędu.
Nie pierwszy. Jak częstochowianie są dzisiaj hojni?
Bardzo hojni, bardzo hojni. Bardzo duże datki i to naprawdę, no nie żałują. No jednak szczytny cel, więc...
A gdzie można, jeżeli ktoś by chciał przeznaczyć jakieś fundusze na odbudowę pomników tutaj na...
To wszystko jest na ulotkach, na stronach Urzędu Miasta. To węża.
Czyli wchodzimy na Ligę Miejską w Częstochowie i tam sobie znajdziemy.
Tak. W zakładkach, tak.
A wiele jest tych pomników starszych, które potrzebują odnowy.
No, zaniedbanych, takich pięknych, bo to pięknych.
Tak, tak. Pięknych. Dziękuję Wam serdecznie. Wszystkiego dobrego.
Również.